Nazywam się Wojciech Kowalski, mam 40 lat, równo 40 lat. Od 20 lat jestem aktorem teatru From Poland i na studiach, na pierwszym roku studiów założyliśmy razem z kolegami z grupy teatr, który nazywał się Wififi. I to był teatr, który do 2000 roku działał przez 10 lat. Wyprodukował jakieś 15 czy 17 spektakli i to był taki kultowy teatr w latach 90., który w teatrze siał ferment, czyli który pokazywał teatr jak gdyby od troszeczkę innej strony. I ten teatr w 2000 roku się rozpadł i w 2000 roku z tego teatru pozostały tylko dwie osoby, ja i Jarek Filipski. I stwierdziliśmy, bo to był już taki czas, że całe nasze życie będzie związane z teatrem. Bo inni koledzy, jeden założył hurtownię, drugi założył agencję reklamową, ktoś tam zaczął sprzedawać podłogi, ktoś jakąś firmę budowlaną. My stwierdziliśmy, że jednak nie rezygnujemy z tego, co nas kształtowało w okresie studiów i że będziemy robić teatr. No i założyliśmy Teatr From Poland, który no, obchodzi dziesięciolecie równo w tym roku. Obchodzi dziesięciolecie. Ja wam pokażę, jak my pracujemy w Teatrze From Poland. Teraz zaprosiłbym was wszystkich na scenę, z tym, że chciałbym, żeby każdy z was ściągnął buty. Jest to ćwiczenie polegające na tym, że wszyscy członkowie grupy teatralnej robią gwiazdę, kładąc się na plecach, na ziemi i starają się dotykać głowami. Czyli tu są głowy, rozumiem, o co chodzi, tak? Tu są głowy, no a korpusy idą na zewnątrz. I teraz chciałbym, żebyście się tak położyli. Tak wytrzymujemy 10 minut. Za 10 minut powiem, że możemy. Dla was te 10 minut to będzie wieczność. Zobaczycie sami. Uwaga, start. Schodzimy w kręgu i nazwijmy to na przykład ceremonią, nie wiem, na przykład ceremonią przejścia albo ceremonią oczyszczenia. Chodzi o jedną rzecz. Chodzi o to, żeby ewidentnie się zmęczyć, bo tak, nie dość, że biegamy, to jeszcze śpiewamy. I proszę bardzo, kto was nabija?
Humani, humani, humanitas. Humani, humani, humanitas. Humani, humani, humanitas.
Humani, humani, humanitas. Humani, humani, humanitas.
Powoli, powoli się rozkręcamy, powoli, nie.
Humani, humani, humanitas.
Powoli.
Humani, humani, humanitas. Humani, humani, humani.
Wiem, o co chodzi. Chodzi o jedną rzecz, że mówicie o czymś, czego nie lubicie, tak jakbyście to lubili. I chodzi o jedną rzecz. I teraz chciałbym, żeby każdy z was jak najbardziej przekonał mnie do tego, że to lubi. Tak? Czyli no po prostu, nie wiem, gestem, miną, powiedzeniem, sposobem. Bardzo lubię albo uwielbiam, albo, no wiecie, chodzi o to, że zderzenie negatywności z pozytywem. Proszę bardzo, lecimy na początku same dziewczyny.
Ja po prostu uwielbiam, uwielbiam tych starych facetów, którzy tak oglądają się za tymi nastolatkami. No po prostu z każdym bym mogła się wstać, są cudowni, kochani, słodcy, uroczy, Boże, tak jak kocham. Tak, to tak.
Moją ulubioną zupą jest zupa z żabich łódek. To po prostu mogę jeść godzinami. Te soczyste żabie łódka, ach, to mięsko.
Aż mnie zachwyciło.
Tylko.
To co,
Nie da się tego opisać, jak bardzo lubię, kiedy ktoś mi wbija igłę w żyłę. Jezu, jaki to jest wtedy odlot. Siedzę sobie jak gdyby nigdy nic na fotelu. Tutaj mi ścisną, tu wychodzi żyła. Ach! Po prostu aż mi się chce płakać ze szczęścia. Świetne to jest, świetne, polecam.
Nawet nie wiecie, jak pyszna jest zupa szczawiowa. Po prostu kocham. Ta zieleninka taka pływająca. No, delicje.
Czy przebiegł wam drogę kiedyś czarny kot? Wiecie, jakie to jest uczucie? Wiecie, jakie to jest uczucie? Jadę sobie samochodem, jadę, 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 a tutaj kotek czarny przeleciał. Za chwilę policja, 300 zł, 6 punktów. Wiecie, jakie to jest uczucie? Och, byłem w siódmym niebie, naprawdę. Kocham to, kocham to. Czarne koty.
Przemku, zabiłeś naszą koleżankę.
Najbardziej na świecie lubię krewetki. Te ich małe odnóża, czarne oczka rozpływające się na języku. Po prostu nie mam słów, żeby to opisać.
Pokazujecie reszcie grupy, która jest publicznością, miłość. Jakie środki wyrazu, środkami wyrazu jesteście wy? Czyli, nie wiem, wasze ręce, dotyki, wasze... Sobie zbudujcie sami to. I postara nam się, no to może trwać, nie wiem, 20 sekund, 30, nie sądzę, żeby to dłużej trwało. Może trwać i z 2 minuty, jeżeli mamy pomysł, jak to zbudować. Ale w każdym razie nie pada ani jedno słowo i wyobraźmy sobie, że, bo nie możemy tutaj zapalić żadnego innego światła chyba, no, że mamy po prostu snop światła i w bardzo wąskiej tej przestrzeni to rozgrywamy. Dobra?
Przełamać sobie lęk, zaufanie do partnera. Może, słuchajcie, weźcie tych ślepych, obkręćcie parę razy wokół osi.
A jak chcę ją zatrzymać, to mam jej powiedzieć stop?
Obkręćcie ich, tak. Tak. Obkręćcie, żeby oni stracili, dobra, stracili rachubę i jedziemy. Proszę, proszę, cisza i jedziemy.
Kozi.
Staramy się nie wpadać. Z tyłu idziemy, z tyłu idziemy, z tyłu. Za idziemy, tak, za plecami.
Się bawisz, wiesz? No.
Do brzegu tutaj podejdźcie, żeby ciśnienie było. Uważajcie tylko, żeby nie spadli.
Dobrze, idź nie bój się, bo nikt nie chce jej dotykać.
Uważaj, żeby nie spadła.
Ja? A ja się zatrzymam.
Wolny, średni i szybki. I żeby ten, bo jest nas akurat dużo, to będzie, żeby ten klask na zasadzie, że wiecie, o co chodzi. Idziemy tak w szeregu, nie? Jest raz, dwa, trzy, cztery, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, proszę bardzo, 10 razy pod rząd. Jedziemy. 3, 4.